Ten materiał powstał dzięki EA Game Changers.
Tak więc sul, kochani, bardzo serdecznie, ja jestem Tobiasz i witam was na kanale SimsWeek i co? Jest ogólnie 10 rano, ja wstałem, żeby dla was to nagrać. <laughs> Ale jest to ten, zrobiłem Tyci dom. Tak się to nazywa pełnoprawnie w polskiej wersji językowej. No to jest ten dom, gdzie maksymalnie mogą być 32 kratki, czyli jest to dość malutkie. Wiem, że ludzie robią 4x4, ale dzięki temu nie ma tych benefitów. Wcześniej nie było, teraz są. Tak więc, co? Odzyskajmy tutaj wszystkie te benefity, które możemy zyskać. No i było to dla mnie wyzwanie, nie powiem. Było to dla mnie wyzwanie, bo jak ogólnie, jak wiecie dobrze, ja aż tak bardzo w budowanie nie jestem. Ja troszeczkę pobuduję, ale nie aż tak bardzo. No i w ogóle, i w ogóle. Ale muszę wam powiedzieć, że z tego tutaj domku jestem naprawdę zadowolony, bo naprawdę moim zdaniem wyszedł mi. Kolory są takie pastelowe, takie jaśniutkie. Wszystko jest zrobione, żeby było właśnie bardziej przytulnie w tym domku, bo jak wiecie, tutaj ten pakiet właśnie skupia się na byciu takim, na takim przytulnym właśnie domku, takich przytulnych ubraniach, takie wiecie, cieplutkie i w ogóle, więc też starałem się tutaj to ogarnąć, żeby ten domek też taki był. Tutaj umieściłem troszeczkę lampek, żeby też było tak fajnie, tak ładniusio. No i tutaj na początku chciałem zrobić takie miejsce do grilla. Grilla dałem, ale nie dałem żadnego stolika ze względu na to, że dałem szachy. Żeby można było się czegoś tutaj, wiecie, jakiejś chociaż tej logiki uczyć. Bo jednak co jak co w tym domu nie ma aż tak dużo miejsca, więc tam nic takiego nie mógłbym wstawić. Tu też się bawiłem troszeczkę tymi lampkami, żeby gdzieś indziej je wtyknąć, ale się nie dało. Oczywiście musiałem dać tą pandę <laughs> z pakietu Małe Dzieci. No ogólnie nie ograniczałem się do pakietów tutaj. Z początku się starałem, ale potem stwierdziłem, kurde, po co? <laughs> Po co? Niestety jak no, czegoś nie macie, tak, jakiegoś pakietu, to niestety no po prostu wam usunie albo zamieni te obiekty na jakieś inne. Więc będziecie sobie, a jak wam usunie, to sami sobie nie będziecie mogli to zamienić. Więc jakoś tam zbytnio dużego problemu nie ma.
I tak, najpierw się zająłem, jak widzicie, w ogóle otoczeniem. Stwierdziłem, że najpierw się zajmę otoczeniem, żeby to było tak bardziej ogarnięte. Dałem jakieś tutaj do ptaszków karmienia, tam dałem pszczółki, żeby w tym domu było co robić. <laughs> Taki mały domek, no to wiecie. No i tutaj zacząłem bawić się środeczkiem i dałem właśnie troszeczkę, jak widzieliście, troszeczkę więcej pastelowych kolorków. Z początku wszystko było takie ten. Kuchnię dałem oczywiście z wyspiarskiego życia, bo to jest taka jakby, nie wiem, bardzo mi tak przypomina taką Ikeę. Więc to ją dałem. Oczywiście łóżko rozkładane z sofą. Zaraz obok będzie, o właśnie, telewizor postawiłem. Wszystko jest takie ogólnie białe, tak mi tutaj bardziej jakoś pasowało. Nie wiem dlaczego, ale tak już zrobiłem, więc tak niech będzie. No i tutaj się skupiłem ogólnie na tym właśnie pakiecie kompaktowe wnętrza, więc z tego pakietu jest tutaj najwięcej rzeczy. No bo nie ma kuchni z tego pakietu, bo kuchni po prostu nie ma w tym pakiecie całej, więc tutaj tego akurat nie dawałem z tego <laughs> pakietu tylko, no bo jakby musiałbym zostawić puste miejsce po prostu. Łazieneczka też jest oczywiście w pastelowych kolorach, tutaj daję jeszcze biurko. No i ogólnie, kurde, jestem bardzo zadowolony z tego domku. Pobawiłem się jeszcze troszeczkę tą czerwoną półką. Nie wiem, czy wiecie, co to jest, ale to jest taka modyfikacja. Oczywiście cały dom jest bez modyfikacji, żeby nie było. Ale to jest taka modyfikacja, która pozwala nam ustawić półkę na danym poziomie i potem możemy jakby z tej półki to zdjąć. No i move objectem tam wsunąć na jakiś obiekt, jakby stał na tym obiekcie, tylko nie tak według tej kratki, które są przypisane do obiektów. Tu jeszcze patrzyłem, żeby tak troszeczkę bardziej to wszystko... O, zająłem się łazienką w końcu. <laughs> Tak, łazienka z początku miała być właśnie też taka wszystka, cała w takich niebieskich pastelowych kolorach, ale po tej półeczce stwierdziłem, że będzie w takich różowych. Taki brudny pastelowy róż. O, i to jest ta półka. I na tej półce, jak zaraz zobaczycie, będę dawał właśnie rzeczy. Zresztą można byłoby to zrobić tak samo, że po prostu stawiam to na szafkę, odsuwam szafkę i przesuwam. Ale na przykład na to tutaj na górze się nie dało, więc ta półka była idealnie do tego. No i na przykład na biurku też będę tego używał, na lampie tego nawet użyję, zobaczycie później. Właśnie teraz używam tego na biurku, tutaj dodaję jakieś takie szpargały typu, wiecie, świeczki jakie. O, no oczywiście za wysoko troszeczkę półeczką podjechałem. Jakieś szpargały świeczki, takie właśnie tutaj na te Nożyczki, długopisy i te sprawy. Jakieś książki jeszcze otwarte, tylko pomniejszone, bo są za duże. <laughs> No i ogólnie tutaj, kurde, jestem tak bardzo zadowolony z tego domku. Tak, nie no, uważam, że się postarałem i że mi ten domek wyszedł. Oczywiście to, co sądzicie wy, dajcie znać w komentarzach, bo zbliżamy się do końca. Tu jeszcze troszeczkę miałem <laughs> problemy z nagrywaniem, więc nie wszystkie rzeczy się nagrały. Zaraz zresztą zobaczycie, będzie przeskok, że nagle dużo rzeczy w domku będzie, znaczy dużo, kilka rzeczy w domku będzie zmienione, ale na końcu zobaczycie zdjęcia i ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeżeli materiał wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, jeśli kanał wam się spodobał, koniecznie zasubskrybujcie i widzimy się w następnym. Na razie i pa pa!